Cześć, dzisiaj będzie o kasztanowcach. Aesculus, o tych kasztanach zwykłych, które rosną na kasztanowcach, nie tych jadalnych, tylko tych, z których się robi ludziki i inne rzeczy. I porównanie trochę z kasztanem jadalnym. No i zapraszam do subskrypcji kanału. Może was to męczy, takie powiadomienia o tym, żeby to robić, ale po prostu wtedy będziecie dostawać więcej propozycji moich filmików, będziecie powiadamiani i też niedługo sto tysięcy subskrybentów. Marzy mi się, aby przed świętami do tego dojść. Za kilka dni, dwudziestego siódmego września mam urodziny, więc możecie mi zrobić mały prezent urodzinowy na dodatek jeszcze. Także zapraszam do słuchania o kasztanowcach. No i zaczyna się sezon na kasztany z kasztanowców. Te takie w Polsce popularne, niejadalne, przynajmniej bez jakiejś długiej obróbki, owoce kasztanowca zwyczajnego, Aesculus hippocastanum. Tutaj po parku teraz wszyscy biegają i zbierają. E, dzieci z przedszkola, nawet dorośli dla e, swoich wnuków, dzieci. E, wszyscy tropią kasztany dzisiaj. Dużo się mówi o tym, że kasztany, kasztanowce właściwie są atakowane przez szrotówka kasztanowiaczka, takiego motyla. Ten motyl się pojawił w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym w Macedonii nad Jeziorem Ochrydzkim. Nie wiadomo, skąd pochodzi w ogóle, ale od tego czasu, od tego czasu właśnie atakuje kasztanowce Europy. Liście kasztanowców żółkną już pod koniec lata, szybko opadają. Próbuję się walczyć z, z tym szkodnikiem, ale on nie zabija drzew. I to jest taka, ten film jest moją odezwą do miast szczególnie. Nie wycinajcie kasztanowców. To, że im wcześniej opadają liście, ich nie zabija zupełnie. One sobie żyją, dalej dają trochę kasztanów, a po prostu właśnie teraz trzeba je chronić przed takimi zakusami, bo my się boimy czegoś, co jest chore i brzydkie. A właśnie jest to piękne drzewo i nawet w tej swojej chorobie ono też rodzi owoce. A tu popatrzcie porównanie kasztana i kasztanowca. Kasztan jadalny ma takie kłujące łupiny, a tutaj i owoce są, e, te kasztany mają takie dosyć ostre krawędzie. Często jak półkula, bo na przykład są dwa razem.
Kasztanowiec, tu wziąłem akurat z ogrodu kasztanowiec krwisty, bo jeszcze nie stracił liści, ma bardziej takie żywozielone. Ma liście umieszczone, yy, ta, znaczy tak są zbudowane, że jest kilka listków, które tworzą taki dłoniasto złożony yy, liść, a u kasztana jadalnego liść jest pojedynczy. Owoce yy, kasztanowca są owalne, takie trochę jak ziemniaczki, a u, porównamy sobie, koło siebie położymy. Z łatwością można odróżnić. Te u góry to są kasztany jadalne, u dołu kasztanowiec. Y, tutaj inny gatunek kasztanowca, kasztanowiec żółty. I ten jako jedyny u mnie w ogrodzie owocuje. Popatrzcie, ten ma owoce zupełnie niekłujące. Nasz kasztanowiec europejski zwyczajny będzie miał takie lekkie wypustki, ale nigdy nie będzie kujący, można go w rękę wziąć. Tymczasem kasztan jadalny, no nie chciałbym tego, tego w rękę brać. I popatrzcie, wewnątrz też już dojrzałe kasztany kasztano, kasztanowca żółtego. Bardzo podobne do tych z kasztanowca zwyczajnego. Tu kasztanowiec zwyczajny, a tu kasztanowiec żółty. Też takie obłe. A u kasztana jadalnego wyraźne krawędzie. Kasztanowiec zwyczajny ma ciekawą historię rozprzestrzenienia w Europie. Został wpierw sprowadzony do Wiednia pod koniec szesnastego wieku i przypuszczalnie mniej więcej w tym okresie też trafił do Polski. Już Stefan Batory kazał strojne kasztańce sadzić przy pałacu w Łobzowie. Przez długi czas nie wiedziano, gdzie jest ojczyzna kasztanowca zwyczajnego. Jeszcze Linneusz myślał, że jest w Indiach, potem przypuszczano, że gdzieś w Azji Mniejszej. Nie podejrzewano, że to właśnie roślina europejska, bałkańska, tylko jest niezwykle rzadka. Jest reliktem dawnej flory związanej z dużymi zwierzętami roślinożernymi. Przypuszczalnie być może jakoś tego kasztanowca przenosiły, bo on tak się średnio rozprzestrzenia. Łapią go gawrony, biorą w dziób, gubią, ale ptaki jakoś tak nie jedzą go za bardzo, więc właściwie nie wiadomo, co go rozsiewa. My znajdujemy czasem w parkach, w lasach właśnie pojedyncze siewki kasztanowca zwyczajnego. Czasem są to rzeczy przywleczone przez ludzi, czasem są to pozostałości no, wyrzuconych śmieci, ale czasem właśnie ptaki też przenoszą, ale przenoszenie to nie jest zbyt efektywne, bo nie jest to owoc taki atrakcyjny dla nich, bo zawiera dużo saponin, niesmaczny dla człowieka, nawet w dużych ilościach śmiertelnie trujący. Co prawda były próby przyrządzenia kasztanowca. On ma bardzo dużo saponin i te saponiny no, można wygotować, wypłukać. Do tej pory robi się w pewnej części Japonii ciasteczka z kasztanowca japońskiego. I też jest to skomplikowana procedura, po prostu dawniej w wioskach, kiedy brakowało skrobi, brakowało kalorii, no ludzie chwytali się wszystkiego. I także właśnie Krzysztof Kluk pisał o tym, że próbował właśnie też otrzymać mąkę z kasztanowca. Oczywiście bardziej się on nadaje na klej czy na lekarstwo, a mniej niestety do jedzenia. Dawniej, kiedy było mniej egzotycznych gatunków w parkach, w ogrodach, kasztanowiec, podobnie jak robinia zresztą, był bardzo hołubiony, był czymś takim dziwnym, ciekawym. Każdy o nim, o nim wiedział, był na każdym placu zabaw posadzony. I trochę się to teraz zmienia, a szkoda. Pomimo tej choroby należy dalej sadzić kasztanowce, szczególnie że mamy na przykład odporny na, na właśnie na, na tego owada, który zżera kasztanowca zwyczajnego, mamy kasztanowiec żółty czy krwisty, które właśnie bardzo ładnie rosną, rosną wolniej, trochę mniejsze drzewa, ale też rodzą, rodzą kasztany do zabawy, więc można by tutaj zróżnicować też właśnie gatunki. Kasztanowce są obce, ale one nie wykazują tendencji do inwazji, ekspansji, więc spokojnie można je bezpiecznie sobie w ogrodzie sadzić. Kasztanowiec to także surowiec leczniczy w związku między innymi z obecnością związku zwanego escyną. Tutaj surowcem są zarówno pąki, liście, niedojrzałe owoce, czasem też dojrzałe owoce, ale świeże, kora. I tutaj jest używany zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie, choć z tym wewnętrznym to bym uważał. Natomiast właśnie jest składnikiem maści do smarowania nóg. Większość preparatów leczniczych z kasztanowca działa przeciwzapalnie, przeciwobrzękowo, wzmacnia naczynia krwionośne, także przeciwzakrzepowo, choć podobno liście jako takie mają odwrotne działanie, ale powiedzmy pąki czy niedojrzałe owoce. Surowcem są też kwiaty kasztanowca. I z tych surowców robi się różne intrakty, ekstrakty, napary, maści. Nie będę tutaj się wypowiadał dokładnie co do dawkowania, bo się akurat nigdy nie zajmowałem dokładniej kasztanowcem, natomiast sygnalizuję, że jest to wartościowy i znany od dawna produkt, produkt leczniczy. Warto o tym pamiętać Sadząc kasztanowce. Także używano całych kasztanów przeciwko reumatyzmowi, wkładano je pod łóżko albo nawet spano na kasztanach, które miały mieć taką właśnie magiczną, życiodajną moc. Rzeczywiście jest coś bardzo przyjemnego w takim dotykaniu kasztanów. Zresztą dotyczy to zarówno kasztanowca, jak i kasztana jadalnego, jak i żołędzi. Mamy tu taki atawistyczna miłość do takich właśnie orzechów, które zawierają albo skrobie, albo tłuszcz, zależy od gatunku. I gdzieś to mamy wdrukowane, żeby lubić to, żeby lubić tego dotykać, żeby to zbierać, bo to się może przydać. Ja wielokrotnie zbierałem <laughs> całe kosze żołędzi, potem używałem z tego niewielką ilość, jakoś tak w zimie, wcale mi się tak <laughs> nie zawsze chciało łupać i przygotowywać te żołędzie, natomiast, natomiast jest to taki atawizm i no, w warunkach też różnych zagrożeń cywilizacyjnych i tego, co się działo kilka lat temu i utrudnień w komunikacji, w różnych obostrzeń, lockdownów, to no może znowuż do czegoś takiego dojść i, i czy może dojść do jakiegoś innego kryzysu i wtedy warto w, gdzieś tam na naszym strychu, w szafie mieć pudła z takimi skarbami ogrodowymi, takimi jak orzechy włoskie wysuszone, czy nawet właśnie żołędzie. Niestety orzechy czy żołędzie no często też ulegają różnym chorobom grzybowym. Warto o tym pamiętać i susząc nasze ogrodowe skarby, trzeba to robić w naprawdę przewiewnym, suchym miejscu, bo nieraz miałem tak, że tutaj miałem coś nazbierane i potem tłukę to tłuczkiem czy dziadkiem do orzechów, no i wielkie rozczarowanie. Pamiętam, kiedyś nazbierałem całe wiadro kasztanów jadalnych, niby je dobrze wysuszyłem, a potem ym, zacząłem je przed Bożym Narodzeniem obierać. Okazało się, że większość z nich była zczerniała i do tej pory nie wiem dlaczego, bo wydaje mi się, że suszyłem w miarę dobrze. Naprawdę takie rzeczy suszmy jedną warstwą, nie że mamy cały kosz nazbierany i stawimy to w kąt, tylko układamy to na prześcieradle, na gazetach, na jakimś kocu, w naprawdę suchym miejscu, w miarę ciepłym właśnie, żeby nie było warunków do rozwoju patogenów grzybowych. No życzę Wam teraz wspaniałych zbiorów. Ja się śmieję, że Ten okres będę miał urodziny niedługo, dwudziestego siódmego września, potem mam imieniny świętego Łukasza osiemnastego października i ten okres między moimi urodzinami i imieninami to po prostu marzy mi się, żebym <laughs> miał zawsze wolne i po prostu mógł sobie codziennie chodzić i zbierać różne owocki, bo naprawdę to lubię.